Wiersz nic. Nikt mówi do nikogo o niczym, które nic nie wie o sobie. Poeta pisze wiersze dla kogoś. Kto to przeczyta albo i nie, wiadomo. Czytelnik jest w siódmym niebie, a może za siedmioma górami i morzami. Wiersz nic nie mówi. On jest.
Stacja Sopot.
Dzień dobry, dobry wieczór. Gdziekolwiek i kiedykolwiek zechcielibyście mnie słuchać. Przed mikrofonem Piotr Wiktor Lorkowski, redaktor podcastu o poezji nad morzem. Niebawem będziecie mogli wysłuchać pięćdziesiątego piątego odcinka audycji jednocześnie nadmorskiej i poetyckiej. O poezji będę rozmawiał z autorem, który spotyka się ze mną na łączach. To Marek Czuku, a pretekstem będzie tutaj wydanie przez niego kolejnego zbioru poezji jedenaście metafor. To zbiór dotykający zagadnień, które mojemu rozmówcy są bardzo, ale to bardzo bliskie. Myślę tutaj o warsztacie poetyckim, myślę tutaj o tym wszystkim, co się określa zbiorową nazwą autotematyczności. Ale nie tylko. Sięgniemy troszeczkę w głąb dziejów literatury do lat osiemdziesiątych i mój rozmówca opowie po prostu o warunkach debiutu w tej epoce, która bardzo, ale to bardzo różni się od naszych czasów. To tylko kilka wątków, kilka zagadnień, o które tutaj w czasie tej rozmowy zahaczymy. Zatem do usłyszenia już niebawem. Pozdrawiam wszystkich z Sopotu, z kurortu. Niech sprzyja Wam muza.
A później nas niech ten świat zaskakuje. I vice versa, my też czasem ten świat moglibyśmy pozaskakiwać, oby nam się udawało.